Nie spodziewaliśmy się zagłady życia na Ziemi. I nie oczekiwaliśmy znalezienia go w kosmosie. Ziemia nie jest już dla nas. Kosmos nigdy nie będzie dla nas. Jesteśmy bezdomnym gatunkiem. Tam wysoko nikogo nie obchodzi, że tu na dnie kosmosu zapadła się właśnie cywilizacja hominidów, którzy marzyli o podbiciu gwiazd, a nie byli w stanie zadbać o jedną małą planetę. A życie? Aby zrozumieć, czym naprawdę jest, by poznać prawdę, na którą nigdy nie jest się gotowym, trzeba umrzeć. Trzeba umrzeć wiele razy.